Ludzie mają szansę się rozwijać w Ostrołęce? W tym mieście? Jak to wygląda?
Ja muszę pani powiedzieć, że jeśli ja popatrzę na przykład reprezentacji narodowej, którą prowadziłem, to w tej reprezentacji grali piłkarze z, ze zdecydowanie mniejszych miejscowości, to dużo, dużo mniejszych niż Ostrołęka. Oni się tam urodzili, w tych miejscach, gdzie się urodzili, mieli swoje klubiki maleńkie i w tych maleńkich klubikach się rozwijali, bo nieważne, gdzie się człowiek urodzi, nieważne, gdzie człowiek się rozwija, ważne, jakim jest człowiekiem, czy ma charakter do sportu, czy chce być za wszelką cenę świetnym sportowcem i kto mu w tym wszystkim pomoże. Ważne, żeby ten młody człowiek na swojej drodze trafił na właściwych ludzi, którzy potrafią przede wszystkim rozpoznać talent, bo nie każdy się nadaje do y, konkretnej dyscypliny sportu, czy w ogóle do sportu, i pomóc w rozwoju tego talentu. I to jest chyba najważniejsze właśnie w tego typu miejscowościach.
Panie trenerze, jaki jest przepis na sukces?
Przepis na, przepisu na sukces nie ma, bo gdyby go można było kupić, to każdy ten sukces by, by złapał, ale chciałbym powiedzieć, że bez względu na to, jak rozwijają się technologie, yy, sukces zależy wyłącznie od ludzi. I to jest najważniejsze, żeby inwestować w siebie i mieć szczęście, otoczyć się ludźmi, którzy są mądrzejsi ode mnie i mogą mi w tym wszystkim pomóc rozwinąć się.
E, Ja mam pytanie dosyć osobiste, ponieważ było to spotkanie otwarte i ludzie mogli po prostu pytać e, pana o różne rzeczy. Jakie pytania pana drażnią, a na jakie pan lubi odpowiadać?
Mnie nie drażnią żadne pytania. Na wszystkie lubię odpowiadać, z tego względu, że ja nie mam nic ani do ukrycia, ani nic takiego, co by mnie po prostu drażniło. Zdaję sobie sprawę, że ludzie lubią czasami na spotkaniach zadawać przedziwne pytania i takich parę przedziwnych kiedyś miałem, ale przez to, że czasem media kreują dziwny wizerunek nasz, nieprawdziwy, nie tacy, nie taki, jaki jesteśmy na co dzień. Dlatego napisałem cztery książki między innymi, bo książka oddaje charakter człowieka i można poprzez te książki też cokolwiek się o człowieku dowiedzieć. Ja jestem osobą w miarę nudną, jeśli chodzi o media, no bo tak, ani afer rodzinnych, ani żadnych innych historii, jeśli chodzi o alkohol, to odrobina koniaku, no więc raczej tych sensacji nie ma. Stąd i pytań takich drażliwych też raczej się nie obawiam.
Panie trenerze, jaka jest rola trenera w wychowywaniu e, talentów piłkarskich?
Największa. Jest taki moment, że trener znaczy więcej niż rodzice, że słowo trenera dla młodego dziecka znaczy zdecydowanie więcej niż to, co słyszy w szkole, niż to, co słyszy w domu. Że jeśli umie zaszczepić bakcyla sportu dziecka i skupić go na, na zajęciach z grupą, wdrożyć go w grupie, przyzwyczaić do dyscypliny grupy, to to już jest wielkie zwycięstwo trenera i to trener musi u siebie umieć yy, wypracować. Nie ma nic ważniejszego jak charyzma człowieka. A więc charyzma, żeby umieć porwać za sobą ludzi, z którymi się współpracuje. Dzieci albo uwielbiają trenera, albo go nienawidzą, tak jak z nauczycielem, prawda? To jest dokładnie to samo. W związku z tym trzeba zrobić wszystko i to jest takie jedno z powiedzeń naszych trenerskich, że lepiej, żeby, żeby ludzie za tobą szaleli z radości, aniżeli mieliby szaleć z tego, że znowu się muszą z tobą spotkać.
Młodzi piłkarze według trenera czym się powinni kierować?
Przede wszystkim wielkim entuzjazmem do tego, co robią, wielką radością z przychodzenia na zajęcia treningowe, wielką dyscypliną, jeśli chodzi o to, co robią i to, czego słuchają, jeśli chodzi o rady trenerskie. To jest najważniejsze, bo wtedy trenerowi łatwiej jest intuicyjnie pomóc zawodnikowi, jeśli wie, że ten zawodnik jest również entuzjastą.
Czym się pan zajmuje, jeśli nie zajmuje się pan piłką nożną?
Proszę pani, ja mam tak wiele zajęć, że gdybym zaczął pani wymieniać, to trudno byłoby to wszystko tutaj umieścić w jednej transmisji, ale moja małżonka ma, ma małą stadninę koni wyścigowych. Za chwilę się nam zacznie sezon porodów, wyźrebień inaczej. Mamy również konie wyścigowe, które należą do małżonki, ale ja również lubię się im przyjrzeć, jak, jak się te konie ścigają. Na pewno jest to wielkie hobby. Interesuję się przede wszystkim pracą mojego syna i jego dokonaniami, pracą córki i jej dokonaniami. Mamy teraz przepięknego wnuka, fantastycznego chłopaka, więc też mam co robić, coś nowego. Dziadek to jest zupełnie nowe wyzwanie. A więc wiele, wiele, wiele rzeczy. Poza tym jestem prezesem dwóch stowarzyszeń i jednej spółki.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze ja bym chciał wrócić się na, trochę na podwórko właśnie Ostrołęki. E, mówiliśmy o bazie lokalowej, a teraz chciałbym, żeby podsumował Pan ostrołęckich sportowców. E, mam na myśli, tu na myśli piłkarzy. E, co mógłby Pan powiedzieć o sportowcach z Ostrołęki, e, piłkarzach z Ostrołęki?
Chyba na razie niewiele mógłbym powiedzieć, bo mówiąc prawdę nie interesowałem się indywidualnie, kto gra i na jakim poziomie, jeśli chodzi o Ostrołękę. Na razie interesują mnie tylko te rzeczy, o które zostałem poproszony, żeby móc ewentualnie podpowiedzieć, czy ewentualnie pomóc przez władze miejskie. Stąd moja wizyta dzisiejsza tutaj i zaproszenie, a więc skupiliśmy się przede wszystkim na rozwoju infrastruktury, bo mimo że ona już jest piękna, to jeszcze nie jest zakończona. Dalej będą trwały inwestycje infrastrukturalne dla mieszkańców Ostrołęki, bo to nie tylko dla sportu, ale również dlatego, żeby Ostrołęka mogła świetnie się rozwijać. Stąd przede wszystkim tym się w tej chwili interesuję. A jeśli będzie taka wola, żeby również zainteresować się tutaj szkoleniem, to wtedy dogłębnie, że tak powiem, przeanalizujemy każdego trenera, każdego piłkarza i, i będziemy patrzyli, jak można pomóc.